Cześć, witamy się w kolejnej części, tym razem rzeczy pojedyncze. Rzeczy pojedyncze, słuchajcie, jest ich sporo. Błagam, róbcie screeny, wysyłajcie bardzo niskie ceny, najniższe, jakie się da. Zaczynamy pojedyncze rzeczy. Pierwsze to jest, słuchajcie, katana z Paparazzi Fashion. Po co ja ją zapinałam? Tak bym ją chociaż szybko narzuciła. To jest długa katana dżinsowa. Paparazzi Fashion to jest taka topowa marka. Ona jest bardzo zdobiona z ciemnego jeansu. Tutaj mamy logo. Cena tej katany to jest 95 zł. Ona ma bardzo dobry stan, jeżeli chodzi o rozmiar. To jeżeli chodzi o zapięcie, to zobaczcie, jestem XL-ką. No i tak dopiąć bym się może dopięła, ale tak jeżeli chodzi o dopinanie, to do L, a jeżeli o noszenie takie, to też śmiało XL. Do XL, bo MK też śmiało to sobie może jak najbardziej wziąć. Zobaczcie, ona jest taka dłuższa naprawdę do połowy uda. Tutaj też ma jeszcze logo. Także katana 95. W ogóle te rzeczy też jak gdyby firmowe mam powystawiane na Vinted, jakbyście chciały sobie przez Vinted, to nie wiem, możecie po prostu jak chcecie. Paczek na Vinted nie będę wystawiała. Też jak gdyby wiecie, Vinted zanim wyślę, oni dopiero potem przesyłają mi pieniądze, teraz jeszcze oni nie przesyłają tych pieniędzy od razu do portfela i to trochę po prostu trwa. Koszula Emo 36 tu jest z metki, to pasuje też śmiało do XL-ki. Taki jest materiał. Wzór bym powiedziała taki trochę moro, taki kamuflaż. Cena 45 zł tej koszuli. To jest emo jakość premium ogólnie. Prześliczna. Dalej mamy tutaj Kokomorę. Przepiękny sweter. Tutaj kamera trochę przekłamuje, on jest taki bardziej karmelowy, zgaszony. Już Wam pokazuję mniej więcej, jak on leży. On ma takie ładne, szerokie rękawki. Tutaj mamy takie ozdobne guziki. Jeżeli chodzi w ogóle o swetry, to Kokomore w ogóle króluje. Tutaj jest też taki, zobaczcie, luźny, nie ma żadnego ściągacza, tylko on w kamerze ma brzydki kolor. W rzeczywistości jest bardziej przygaszony taki. Tutaj mamy półgolfik. Tutaj śmiało do XL albo jeszcze więcej. To jest taki model jakby pudełkowy. Zobaczcie, że tu jest jeszcze miejsce. Tutaj mamy plecienie. 125 zł. 115 zł ten sweter.
Body olavoga, takie welurkowe, to jest emeczka. Tutaj mamy logo olavoga, 35 zł. Body La Manuela, to jest bardzo fajny materiał, w ogóle taka skóra węża jak gdyby. I tutaj mamy z tą dziurką na kciuka, 40 zł te body La Manuela. One mają fajnie, bo mają jako body takie cienkie to zapięcie, że to nie spłaszcza tyłka. Różowa koszula z prześlicznym zdobieniem, rozmiar L. Tutaj mamy taki kołnierzyk bardzo zdobiony. Zdobiony kołnierzyk, kolor taka fuksja, też 35 zł ta koszula. Dalej mamy okrycia wierzchnie. 75 zł to jest jako na teraz, słuchajcie, taka kurtka jeansowa, ona jest cała ocieplana na takim baranku. Także taka właśnie, o, kurteczka jeansowa z metki, to jest, słuchajcie, w ogóle M. Ja jestem XL-ką, w guzik bym się dopięła, ale byłoby mi ciasno. Ale to też bardziej jest do takiej, i to jest krój bomberki taki, nie? Taka jeansowa bomberka z taką tutaj naszyweczką, kieszonki też są, zobaczcie, barankowe. Kolejna narzuta, taka ala kurteczka, tutaj nie ma rozmiaru, ale myślę, że to jest takie uni ML, dlatego że ona na mnie jest ciasnawa. O, nawet ma tutaj jest mi ciasno. Kolor to jest taki też kamel, to jest takie zamszykowe z frędzelkami. Cena też 40 zł i ona jest zapinana na napy, nie? To jest to. I tu jest jeszcze jedno przepiękne, to też jest to, gdyby to nie było na mnie małe. To jest MK z metki, to jest ten tweed, czyli to jest taki sztywny materiał, ale ona jest taka z białą, połyskującą nitką. Zobaczcie, tu biała nitka tak prześlicznie połyskuje. To jest bezrękawnik. To jest w ogóle bardzo mój styl, ta kamizelka. No tylko tak jak mówię, jest mi mała. Ona powinna być większa. Znaczy tak, ja się w niej zapnę, ale ona jest zaopięta. Ona powinna być luźniejsza, żebym ja mogła sobie ją tak przepasać, żeby ona taka... No powinna być większa po prostu, ale tak jest prześliczna, tweedowa, biała kamizelka. Cena tej kamizelki, zróbmy już ją za złotych 50. 50, niech zostanie za 50. Ja ją chyba mam na Vinted nawet drożej w sumie. O, w sumie od tego miałam zacząć, od kompletów, słuchajcie, dresowych. Dobra, pierwszy komplet dresowy to jest tak. W ogóle to jest bluza SK, spodnia SK z New Yorkera, ale to nie jest SK, to jest na L-kę. Na mnie to też jest dobre generalnie. Taki ładny, zgaszony róż. Tutaj coś takiego. Z kapturem.
Bluza raz. I do tego są spodnie. Różowy komplet dresowy 50 zł. Tutaj mamy normalnie na tym, na ściągaczu. Czyli to może sobie wziąć albo chyba SK, że lubi oversize bardzo. Tutaj welurowy, pomarańczowy dres. Bluza jest z krótkim rękawem. To jest w ogóle L-ka, z czego się nie mylę. To jest tutaj, słuchajcie, jakość premium, to jest włoski produkt w ogóle. Ale tutaj śmiało wejdzie sobie bez najmniejszego w ogóle problemu XL-ka. Na 2 razy XL będzie po prostu mocno dopasowane. Też jeszcze kolor, myślę, na teraz, krój na teraz. Bardzo dużo tutaj jest zdobiona. Zakładacie sobie nawet na to ramoneskę czarną, adidaski i super. Do tego są spodnie, to jest przemiła jakość weluru. Cena tego dresu to jest, słuchajcie, tylko stówkę Wam ją robię tutaj na tej mojej wyprzedaży. Spodnie mają oczywiście wysoki stan, ściągacz na dole. I tutaj jeszcze takie logo dodatkowo. Stówkę. I dres ten panterkowy. To jest XL. Taki karmel, takie wstawki panterkowe. Cena dresu też będzie 50 zł i tu jest jako jedyna bluza bez kaptura. Tak się prezentuje. I tu nie ma kaptura. XL-ka. Dres panterka. Dobra, to dresy mamy. Teraz idziemy dalej. Może o, super. Bluza olavoga. Bluza olavoga. Czy mamy tutaj rozmiar? Podejrzewam, że M. To jest bardzo gruba bluza. Uni. To jest bluza tie-dye, czyli ta barwiona. Tak wybarwiana. Bardzo gruba bluza. Ona ma takie elementy tutaj poszarpania. Tutaj jakby trochę dziury, imitacja dziur. Tylko że one chyba nie są na wylot. No, może, ale tak nie całkiem. Na kieszeni też są te dziury. Tutaj mamy wyszyte logo. Naprawdę gruba bluza. Naprawdę gruba, ciepła bluza. Ona jest cała taka na polarze. Cena bluzy olavoga 55 zł. Uni do LXL też śmiało. Dalej to będzie tak. Spódnica z jeansu. To jest jasny, szary jeans. To jest Esperanto. I teraz tak, rozmiar jaki to jest.
Nie wiem. L-ka? No ja w to na pewno wchodzę, ale dajmy to jako L-kę. Ona jest elastyczna, ale ona ma, zobaczcie, bardzo wysoki stan ta spódnica. I tak jest do kolana. Esperanto to jest też jakość premium, to jest taka ołówkowa, jeansowa, prześliczna spódnica. Zobaczcie, jakie ona ma tutaj z boku zdobienia. Tutaj ma swoje logo, cyrkonie. Prześliczna. Naprawdę taki jaśniutki, szary jeans. Cena tej spódnicy zrobimy też ją za 50 zł. Piękna, ołówkowa spódnica Esperanto. Tutaj mam spódniczkę z La Manuela, emeczkę, na eleczkę też oczywiście jak najbardziej, tym bardziej, że jest elastyczna. Najmodniejszy kolor tego sezonu, w ogóle nie wiem, czego jest tu włożona, a tu jest tył. Nie, bok. Dobra, nie, tył. Tył, dobra. Tu jest przód i tu powinno być wiązanie. Ona jest jakby taka zakładana, to jest taki zamszyk, bardzo delikatny, przepiękny. Teraz bordo to jest hit tego sezonu. Cena tej spódniczki to jest 45 zł, spódniczka La Manuel. No i słuchajcie, obłędne spodnie, ale już niestety ja się w nie nie wsuwam, bo jest to M-ka, to jest 27, tak, to jest 27 na L-kę też jak gdyby jak najbardziej, dlatego że to są te materiały takie mocno wyszczuplające, zbierające. Ona ma tutaj, zobaczcie, bardzo dekoracyjny pas Esperanto w cyrkoniach. Tak. Z przodu, z tyłu. Materiał to jest bajka w ogóle. On jest taki porządny, taki konkretny. One tak przepięknie dolegają do ciała całego i takie zbierają. Także to na M-kę, L-kę. Tutaj nie ma prawdziwych kieszeni z tyłu, tylko takie. No obłęd. Te spodnie zrobimy za 140 zł. Esperanto. Ja ich nawet jeszcze nie wystawiałam na Vinted, ale jak tutaj się nie sprzedadzą, to je wystawię. Spodnie Dishi. Nie przygotowałam ich, nie przekręciłam. Te spodnie to też jest jakość premium, to jest jeans, jasny bardzo jeans, bardzo zdobiony. Rozmiar 30, czyli to też jest taka L-ka, jak gdyby XL-ka. Przepięknie tutaj zdobione przy kieszeni. Nawet oni taki, zobaczcie, detal jak guziczek mają taki śliczny. I spodnie są też z wysokim stanem. Tamte oczywiście też są z wysokim stanem. One Was tak wysmuklą. Jeżeli Wasz rozmiar, to nie zastanawiajcie się, bo Esperanto chodzi Po 250-300 zł. Dishy zresztą tak samo. I te spodnie za 120 zł. Ale też bardzo ładne. One mają gdzieś tam tutaj takie bardzo subtelne przetarcia. To nie są jakieś dziury, że widać Wam skórę, tylko takie bardzo subtelne gdzieś tam przetarcia na nogawkach. Na pupie tak wyglądają. Bardzo ładne, takie, każdy po prostu detal w nich jest wow. <clears throat> Dobra, i ostatnie rzeczy to są sukienki. Pierwsza sukienka, cena 35 zł. Czerwona. Takie tutaj, ona jest taka w pół golfik. To jest sztywny bardzo materiał, cały taki wytłaczany. Odcinana i tutaj taka z tymi zakładkami porobiona, taka rozszerzona. Czy tu jest rozmiar M? Tu jest na metce XL, ale to jest M. M, tak, bardziej M, no. Kolejna sukienka, 40 zł, prześliczna, błękitna. To jest L-ka z tego co kojarzę i to tak na takie ML. Ona ma tutaj nawet taki jak gdyby a la gorset na biust. Taki trochę kopciuszek. Słuchajcie, teraz wszystkie te jakieś, nie wiem, Andrzejki, ostatki. Ta jak w ogóle jak najbardziej na takie andrzejkowe, czy te. Nawet jak będą jakieś walentynkowe bale, ta ma tutaj w ogóle kieszenie jeszcze do tego. Przepiękna. Ja tą akurat miałam na weselu, ale też myślę, że spoko ten kolor nada się właśnie na jakieś Andrzejki. To są takie tańsze. Teraz tutaj jest tak, sukienka z La Manuela, emeczka. Ona też fajnie się sprawdza dla kobiet z brzuszkiem. Takie pomarańczowe. Tutaj mamy takie rękawki. Lecimy. Sukienka, słuchajcie, z By Olala. To jest MK, to jest długa sukienka, którą możecie nosić tak, albo jako hiszpankę. Taki ma rękawek. Wszędzie wstawki z koronki, no coś prześlicznego. Ta sukienka długa jest, słuchajcie, za 90 zł. Ona z tyłu ma taką gumę wstawioną też, tak że bez problemu wejdziecie. To jest MK na L-kę. Też pasuje. Pod biustem też jest ta koronka. Dekolt sobie też tutaj regulujecie paskami. Ściągacie i macie głębszy dekolt lub prostujecie i tego dekoltu praktycznie nie ma. Ona jest taka, z przodu jest delikatnie krótsza. O, może ja podniosę ten, że tak powiem, widać Wam kostkę i stopę, a z tyłu już nie widać, bo jest dłuższa.
Piękna, piękny print. 90 zł ta długa sukienka. Teraz tak, sukienka lub tunika, zależy kto jak będzie nosił. To jest Paparazzi Fashion. To w ogóle tak, to może być oversize jako taka tunika dla wielu osób. Materiał to jest taka coś jakby imitacja ekoskórki, o coś takiego widzicie? Ale tutaj wejdzie, słuchajcie, tu jest naprawdę sporo, w ogóle to jest szerokie na biodrach. Jak jesteście niskie, to może być sukienka, a jeżeli wyższe, to może być to tunika. Ja to nosiłam jako sukienkę do kryjących rajstop po prostu. Bardzo wygodna, bo tutaj wszystko <clears throat> maskuje, nic nie widać. Ona jest tak poszerzona. Ona miała tutaj też kieszenie. Czy mi się wydawało? To nie ta. <coughs> Sukienka z Paparazzi 60 zł. Z tyłu ma jeszcze takie logo Paparazzi. A tutaj ten zamek, on ma od spodu. A możecie sobie albo właśnie zasłonić i nie ma dekoltu, albo odsłonić. To jest ta sukienka z Paparazzi. Taka bluzko tunika z By Olala, biała, emeczka z takim głębszym dekoltem. Materiał jest taki jakby, nie wiem, lniany, coś takiego, taki, o, taki, wstawki takie koronkowe. Ta biała tuniko bluzka, ona też tutaj ma te sznurki, też sobie tu możecie się bardziej ściągnąć w pasie. MK z metki też pasuje na L-kę. Cena tej tuniki to jest, słuchajcie, 50 zł biała tunika. Sukienka z Livi, prześliczna, koronkowa. No to był ich hitowy, hitowy model. To jest MK z metki, ale pasuje do XL jak najbardziej, bo ona jest wszędzie bardzo elastyczna. No jest piękna, elegancka, w stylu takim po prostu boho. Pudrowy róż również nosicie albo jako hiszpankę, albo w ten sposób. Cena tej sukienki to jest 75 zł. Kolejna sukienka jest obłędna, ale no nie mogę tak jak gdyby Wam zaprezentować jej walorów, ale ona jest taka sexy. Rozmiar ML. No tak, śmiało na takie w ogóle L. Ona tak Was opina. Tutaj mamy taki dekoldzik. Się w niej robi. Rękawki mogą sobie opadać, można je dać sobie wyżej. Rękawki są też, wszędzie są te ściągacze. Rękawki są siatkowane. Natomiast cała sukienka ma dwie lub trzy warstwy tutaj. To jest oczywiście miniówka, to nie jest jakieś bardzo długie, to jest miniówka. Mega, mega sexy. A <clears throat> cena tej sukienki to jest 50 zł.
Dobra, i przychodzę, słuchajcie, ostatnie już rzeczy tutaj mam na wieszaku, sobie jeszcze przypomniałam. <clears throat> Guma balonowa. Taka sukienka, ona jest tutaj łapana w pasie takim sznureczkiem, ona jest nowa z metką, stówkę. Prześliczna, naprawdę prześliczna sukienka. Ja mam jej zdjęcie, w niej zdjęcie na Vinted, możecie sobie zajrzeć, tylko że ona tam jest droższa. Taka sukienka z Excellence, jakość też premium. W kwiaty cena tej sukienki to 50 zł. Mega sexy, dopasowana sukieneczka, polska produkcja, to jest też eleczka. Z ekoskórki, z dekoldzikiem. Też jej zdjęcie jest na Vinted, jak macie ochotę zobaczyć. Taki zameczek po długości. Cena na transmisji to jest 50 zł. Nie na transmisji, tylko na tutaj, na wyprzedaży szafy. MK z metki pasuje do XL, ona jest w literkę A. Taka pomarańczowa z różowymi jakimiś tam znaczkami. I jej cenę tutaj też Wam robię 60 zł. To jest taka wieczorowa, andrzejkowa właśnie bardzo sukienka. Jak byłam szczupła, to w niej chodziłam. Na Sylwestra na przykład. Wstawki z koronki. Długi rękawek, ale koronkowy. No przepiękna. Jakość jest też cudowna tej sukienki. Ona jest, zobaczcie, już wytaliowana. Pięknie tutaj. Ona w ogóle wygląda jak nowa, a ma już trochę lat. Naprawdę, to jest bardzo dobra sukienka. 60 zł czarna. Czarna sexy. Mała czarna. To jest 42 z metki, ale to jest MK. Słuchajcie, to wynosicie naprawdę wow. Też mam w niej zdjęcie na Vinted. Ona ma kieszenie. Jest mega uniwersalna, jeżeli jest w waszym rozmiarze, to też ona kosztuje tą 50. Tutaj czerwona, taka bardziej wyjściowa, właśnie też na te wszystkie Andrzejki, wesela i tak dalej, i tak dalej. Ostatki, bale, bale walentynkowe, kolacje walentynkowe do pięknych, nawet czarnych szpilek. Ona jest taka, widzicie, princeska trochę. Rozmiar to jest L, ochlala. Cena tej czerwonej, balowej bardziej, ale róbcie screeny jak coś. To zrobimy ją za 50 zł już. O matko. I ta sukienka ostatnia. To jest w ogóle sukienka, no po prostu to trzeba zobaczyć kogoś w niej, bo ona tak tego nie odda. To jest sukienka, którą ja sobie kupowałam, słuchajcie, na poprawiny i miałam ją tylko wtedy ten jeden raz w życiu na sobie. Ale ja widzę na wakacje, na jakąś fajną imprezę, ona jest dopasowana, to jest emeczka. Ona była przedroga, pamiętam, ale oddam ją za, nie wiem, 80 zł. Do niej jest taki prześliczny, bardzo mocno zdobiony paseczek. Można ten pasek założyć, nie trzeba. Dobra. I słuchajcie, pokazuję buty.
Możecie je sobie dobierać do paczek, tak jak mówiłam, za darmo. Rozmiar 38. Szpilki transparentne, nowe. Espadryle, takie beżowe, nowe. 38 na razie wszystko. Sandały, to jest chyba 39. Takie profilowane, bardzo wygodne. Ja je w ciąży miałam na weselu i było mi w nich właśnie bardzo wygodnie. Ma taką szerszą stopę. To są baletki, czy tam mokasyny. To jest tutaj 39, ale to jest 38. Takie mokasynki. I teraz tutaj klapki. To jest nawet, to jest 38, ale może być na 37. Pamiętam, że one takie były cyrkoniowe. Albo sobie dokładacie je do paczek, albo sobie opłacacie tutaj paczkę. Te są 38, szare takie sandały na koturnie, ale nie wysokiej. To są takie trampki wsuwane. Takie błyszczące, to szare też jest błyszczące. I to też jest 38. Tak, 38. Kolejne trampki srebrne 39. I słuchajcie, botki teraz na jesień. Rozmiar 38. Te botki, słuchajcie, są nowe. Także jakby ktoś je chciał, to botki zrobimy za 20 chociaż złotych. Ja chyba ich ani razu nie miałam na sobie poza domem. Taki niewysoki, stabilny bardzo obcas. 20 zł te botki. I to wszystko. Dobrnęłam, słuchajcie, do końca. Och, już miałam dosyć, bo trochę tego było tutaj. Także oczywiście zapraszam do wiadomości prywatnej. Mój Instagram, mój Facebook macie na dole w opisie pod tym filmem. Linki, wysyłajcie screeny, potem się dogadujemy, opłacacie i ja wysyłam w tym nowym tygodniu paczki. Błagam, tylko zainteresowane i zdecydowane osoby, a nie pytania w stylu, czy ta rzecz jest dostępna. Po czym jak ja odpisuję, że jest, to się nagle w ogóle przestaje osoba odzywać. To się dzieje cały czas, słuchajcie. To się dzieje cały czas. Ja nie wiem, co ktoś ma na celu pisząc takie coś. Do następnego. Miłego dnia.